Radio Łódź.
Jestem przerażona napisami na transparentach, które niesie młodzież, a niosą to często piętnastoletnie dzieci, dziewczynki, które w tej chwili mają zakaz chodzenia do, do szkoły. One są zupełnie nieświadome. Wulgaryzm, który wszedł na, do demonstracji publicznej, przyplątanie się jeszcze do tego grupy, grup chuligańskich, które pozwalają sobie na wybryki niszczące naszą kulturę, jest karygodne.
Jak by pani proponowała rozwiązać ten problem, żeby te strony zbliżyły się do dialogu?
Okrągły stół, zawsze ten okrągły stół jest rzeczą najważniejszą i on powinien już być stworzony. Wszystkie strony powinny usiąść. Radykalizm jest po obydwu stronach, on nie jest wskazany ani po jednej, ani po drugiej stronie. Są granice, są granice, ale na tym polega próba rozwiązywania konfliktów. Jedna i druga strona muszą ustąpić. Musi być coś, co się nazywa dobrem ogólnym. Ja myślę, że jest to możliwe tylko i wyłącznie w Pałacu Prezydenckim.
Radio Łódź.